Michał Pisarski, zapraszam na wiadomości. Znaczy na jedną. Xiaomi zazdrości Realme dobrobytu. Ostatnie sondaże wprost pokazują ogromny wzrost zaufania polskiego społeczeństwa do marki, która programem flagowca za 3000 zł zmieniła życie tysięcy polskich zwykłych rodzin. Nie brakuje opinii, że kasta pseudoelit Xiaomi już nie podniesie się po tym ciosie. Przepraszam, czy kupiłaby pani smartfon Xiaomi Mi 10?
W żadnym wypadku.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Dobra, niedawno pojawił się pierwszy w tym roku smartfon, który można nazwać flagowcem i który kosztuje poniżej psychologicznej bariery 3000 zł, bo 2999 w najtańszej wersji. Sporo osób mówi, że to jest następca tanich flagowców Xiaomi, które no przestały być tanie. Tylko z drugiej strony rok temu Mi 9 kosztowała 50% ceny zwykłej wersji flagowca od Huawei'a albo Samsunga albo Sony, a Realme teraz kosztuje tak 70%, więc żeby nazwać go następcą, powinien być jeszcze lepszy. A jest gorszy, więc opowiem o nim tylko tak krótko, a Wam polecam oglądać sobie dla rozrywki, szczególnie że to jest setny film na moim kanale, który wciąż czeka na swój wielki moment, fame i lukratywne oferty lokowania produktów na miarę Krossa Andrzeja Dudy z Kruger & Madsem. Swoją drogą przypomniało mi się, że Kruger & Mads to brzmi tak z niemiecka i oni kiedyś wypuścili nowy model smartfona o nazwie Kruger & Mads Mist. Taka kobieca nazwa, taka subtelna, zmysłowa można powiedzieć. Tylko uczyłem się kiedyś niemieckiego i to po niemiecku znaczy gnój albo gówno. Realme X50 akurat w żadnym języku nie znaczy gówno i aż taki słaby nie jest, ale podoba mi się, że mogę go tak łatwo ocenić. Z tymi najdroższymi smartfonami, jak się je porównuje, to zwykle jest jak z finałem biegu na 100 metrów na olimpiadzie. Ktoś może biegnie parę setnych sekundy wolniej, ale żeby to dobrze obczaić, potrzebna jest fotokomórka i jak przegrywa, to nie znaczy, że jest słaby. I jakbyście go poprosili o to, żeby skoczył wam po piwo, to nie odczulibyście tego, że wrócił wolniej od tego, który zdobył złoty medal. Chyba że akurat miałby problemy pieniężne albo alkoholowe, wtedy prawdopodobnie nie wróciłby w ogóle. A tutaj kawa na ławę, bez owijania w bawełnę, widać jak na dłoni, co w tym telefonie jest ekstra, a co nie. I jeżeli jest dobrze, to jest dobrze, w ogóle cóż za inteligentna złota myśl. A jeżeli jest słabo, no to jest na tyle słabo, że będziemy mieli okazję, żeby się troszkę popastwić. Taka topowa, niezrównana jest tutaj jedna rzecz i chodzi o ładowanie. Od 10, 15 do 100% naładujecie go w jakieś, no, 35 minut. To już było parę lat temu w kilku modelach Oppo, ale nadal mnie jara. Do tego stopnia, że Realme działa mi krócej niż się spodziewałem po takiej ceglastej obudowie, bo zawsze dobę, ale jak go podłączam, to czuję ekscytację. Prawdopodobnie coś jest ze mną nie tak. Ale skoro o obudowie, to to złoto, bordowo jakieś tam wykończenie może się kojarzyć albo z insygniami królewskimi, albo z dywanem wiszącym na ścianie i jedno i drugie w pewnych kręgach uchodzi za dostojne i ekskluzywne. No i ma jeszcze takie matowe, niebrudzące się plecki, co uważam za najlepszy nowy trend w wyglądzie smartfonów od czasów...
W sumie nie wiem, wydaje mi się, że od dawna narzeka się na każdy nowy trend. Ciężki jest w ogóle, taki masywny, taki mięsisty. Nie no, to było obrzydliwe, ale dla niektórych może i za ciężki, więc jeżeli chcecie kupić, to polecam sprawdzić. W każdym razie, mimo że ramki ma nie najmniejsze i dziurę aż na dwa aparaty z przodu, to ładny jest. W ogóle jak używam Realme, to jestem zadowolony. No, dwa głośniczki grają sobie nieźle, wszystko raczej szybko śmiga, ekran jasny, 90 Hz, więc super płynność, system nawet spoko działa i wygląda. To jest telefon, który do pewnego momentu łatwo polubić, a później zaczynają się schody i trzeba na nie wejść. I nie ma windy. A jeżeli za telefon macie zapłacić tyle, ile kosztują trzy zupełnie nowe schładzacze do arbuzów, to no można wymagać już więcej. Niektórzy narzekają na aparaty, że na przykład w trybie sztucznej inteligencji sztuczna inteligencja uwaliła sobie, że kolory na każdej fotce muszą być tak oczojebne jak na telewizorach stojących w elektromarketach. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Mi się bardzo podoba. Nie no, aparaty są totalnie nieflagowe. W dzień zrobicie spoko foteczki, fajnie, że jest szeroki kąt, przybliżenie do pięciokrotnego wygląda w miarę w miarę, ale po pierwsze nie jestem w stanie powiedzieć, jakie Realme robi zdjęcia, bo ciągle zmienia ich taką ogólną charakterystykę, jak mu się akurat zachce. Po drugie, w nocy jest bardzo źle jak na telefon za 3000 zł. Po trzecie, wiem, że filmy w 8K na Samsungach albo Xiaomi są o kant dupy potłuc i że to tylko taki bajer, żebyście zapłacili za nie więcej, a później tego nie używali, ale tutaj nie ma nawet 4K na szerokim kącie, przy tym samym procesorze. Nie ma stabilizacji optycznej, nie ma żadnych bajerów, są gołe, średnie filmy. Na pocieszenie jest druga kamerka do selfie z szerokim kątem, jakoś średnia, ale jeżeli się roztyliście na kwarantannie, to może was obejmie. Wodoszczelność? Nie ma. Ładowanie indukcyjne? Nie ma. Dual SIM? Nie ma. Karty pamięci? Chwila napięcia? Nie ma. Mini jack? Nie ma. Subtelność działania silniczka wibracyjnego można mierzyć skalą Richtera i parę jeszcze takich rzeczy by się pewnie znalazło. No to wychodzi na to, że z flagowca jest tutaj ładowanie, ekran, głośniki i ogólnie, że szybko działa. Trochę mało i szczerze to za 3000 wolałbym sobie kupić już jakiś model z zeszłego roku. Ale jednocześnie, kiedy to mówię, mam wyrzuty sumienia. I to największe od czasu, kiedy cisnęło mnie na wydawanie pieniędzy i kupiłem sobie 3 nowe gry na Switcha i nawet nie miałem jeszcze czasu, żeby je odpalić. Czyli mniej więcej od tygodnia. Szukam grupy wsparcia. Mam wyrzuty, bo ten telefon, zanim zdacie sobie sprawę z tego, jaki jest pod pewnymi względami ułomny, serio jest przekonujący. No tak go po ludzku go lubię. To jest prawdziwa miłość. Miłość mimo czegoś. Tylko jakbym wydał na niego 3 klocki, to przypuszczam, że po miesiącu brałbym rozwód. Ale nie płaczmy, koniec tego, jest jeszcze dla Realme nadzieja, bo nie dość, że ten ich ostatni średniak był super, to jeszcze teraz pokazali taki nowy model X3 Super Zoom, którego Super Zoom jest podobno X60, a nie X3, ale Mniejsza z tym. W każdym razie będzie miał Snapa 855, czyli model z zeszłego roku i przypuszczam, że to jakoś wielce nie wpłynie na to, jak szybko będzie działał. Będzie tańszy i jest spora szansa, że będzie sporo fajniejszy.
Chciałem tylko powiedzieć, że już sprawdzam tego X3 Super Zooma i rzeczywiście będzie dużo lepsza opcja od X50 Pro. Jeszcze smartfony za 2000 zł fajne nie wyginęły.
A X50, no jakbym go dostał na komunię, to bym się ucieszył, używałbym, nie narzekałbym, ale jeżeli za tę samą kasę mogę mieć coś innego, to już bym sobie chyba odpuścił te ekstra wysokie wyniki w Antutu i wziął coś innego. Huawei P30 Pro, jakbym chciał prawie wszystkie możliwe flagowe funkcje, OnePlusa 7T dla ekranu z szybkim odświeżaniem, poczekałbym, żeby obczaić nowego Pocophona, Golfa trójkę 1.9 TDI, tak tylko proponuję. Okej, nadeszła pora wzruszeń. Dziękuję Wam bardzo za 100 filmów razem, za wszystkie sympatyczne komentarze, których jest mnóstwo i które sprawiają, że mi się chce i na które staram się zawsze odpisywać. Za to, że mimo, że algorytmy YouTube'a jakoś mnie specjalnie nie kochają, to jest całkiem spora grupa osób, która ogląda mnie regularnie. Mam nadzieję, że za kolejne 100 filmów będziemy mieli jeszcze więcej powodów do świętowania. Na przykład, że YouTube wyśle mi tę tablicę za 100 tysięcy subskrypcji, którą akurat będę mógł sobie podłożyć pod chwiejący się stół. Klikajcie proszę w linki w opisie i obczajajcie sobie nowe gadżety GreenCella, bo po pierwsze są bardzo fajne, a po drugie to właśnie dzięki GreenCellowi teraz mogę poświęcać kanałowi więcej czasu i nowe filmy są zawsze co tydzień. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.